Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram, szóstki i piątki i jedynki nieraz. Uczę się dzielnie od niedzieli do soboty, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki motyw, że jeszcze tylko wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły tydzień za tygodniem. Często jest mi dobrze, czasem niewygodnie. Niewygodnie wtedy, gdy się nauczyć trzeba, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki temat, że jeszcze tylko listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów.
Ci się podobało na wycieczce? Najbardziej.
Najbardziej to strzelanie z łuku.
A to ile punktów zdobyłeś?
200.
To było najlepiej?
Tak.
Aha.
Tylko
A, na kładach. Szybko było? A pozwolił wam pan trochę samemu prowadzić? Nie? Za ostro dawaliście czadu chyba, co? A z łuku strzelaliście? I co, podobało wam się? <laughs>
Jeżdżenie na kładach.
A, sam jeździłeś?
No.
Kierowałeś sam?
Tak.
Szybko?
Najbardziej to jak
Rzucało was w środku? Nie baliście się?
Nie.
Nikt nie krzyczał, nie piszczał?
Że jeszcze tylko kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów.